Cześć, witam wszystkich serdecznie. To jest trzeci odcinek Warzy. Jeden z was poprosił mnie, abym nagrywał, albo zasugerował, żebym nagrywał w dzień, gdyż w nocy niewiele widać. Także zgodnie z tym i zgodnie z moimi obliczeniami, jeżeli się nie pomyliłem, to teraz powinien być dzień. Zaraz się to okaże. Wylogowaliśmy się w miejscowości, nie pamiętam dokładnie jakiej, zaraz zobaczymy. Tak, jest dzień. A która godzina? 7 rano. No, także mamy cały dzień przed sobą. Co my tutaj mamy? Mamy broń. Może przejrzymy jeszcze raz tutaj. O, chociaż tutaj tą stodołę. O, tam widzę jakąś wodę. To już przeglądałem, ale to się wszystko zdążyło już zespełnić, zrespić. O, pani sama do nas przyjdzie. Przejrzymy tutaj. Co tutaj jest? Co się zdążyło zespełnić? Może jakieś nowe rzeczy? Nie wiem, czy to jest jakoś randomowo. Oj. Młotek to jednak niezawodna rzecz na zombie. A, to jest jakieś barykady, coś. No, są te zapasy, których nie można nigdzie podnieść, tak? No, już mamy miejsce na światło. Wypijemy. Mamy... Głodni jesteśmy, ale nie mamy nic do jedzenia. Także trochę słabo. Wypijemy wodę. To światło nam się pewnie za bardzo nie przyda. No ale szkoda mi jakoś je zostawić. Dobra, jesteśmy tu, może udamy się teraz. O, tutaj. Junction. Nie mogę przeczytać, jest tak niewyraźnie, że... W każdym razie będziemy się kierować tutaj do tej miejscowości.
Trochę graczy na serwerze jest, także nie powinienem tak sobie tutaj biegać, jak mi się podoba. No ale nie chcę mi się tutaj za bardzo skradać i tak dalej, bawić podchody. W tamtym domku jeszcze jestem ciekaw, co tam by było, ale już tam nie będę wracał. Załatwimy jeszcze tego zombiaka. Ten jakiś wyjątkowo twardy. Mamy kasę. 75 dolarów. Nie wiem, na co jeszcze będę zbierał, może na noktowizor. Nie wiem, chociaż z drugiej strony są strasznie drogie te wszystkie przedmioty tam w tym markecie. No i równie dobrze możemy, równie łatwo możemy je stracić jak te tutaj, które sami znajdziemy. O, jak źle biegnę. Tutaj muszę iść. No trochę nas ten zombie uszkodził, no i wciąż ten głód nam doskwiera. No ten zombie miał wyjątkowo dobry wzrok i słuch. Z dosyć dużej odległości mnie wyczaił. No i zrobiło się nerwowo, bo czy ile to nam uleczy? Okej. Mam nadzieję, że nie spotkamy żadnego snajpera albo kogokolwiek z bronią. Ile mam ludzi na serwerze? 14 osób. Od 0 do 13. No, jakieś prawdopodobieństwo jest.
Ale może akurat tam, gdzie my zmierzamy, to nie będzie. No wtedy to skończyłoby się na pewno śmiercią. Chyba żebyśmy zdążyli go zauważyć, a on by nas nie widział i byśmy zdążyli stamtąd zwiać. No ale to też nie jest tak łatwe. Gdyby miał pistolet, także z daleka mógłby do nas ładować. Też wiem z doświadczenia, że celować nie jest wcale tak prosto. Nawet do zombiaków, które biegną i tak dalej, które walczą z innym graczem. Zależy też, jaką ma się broń. Nie wiem, czy w tym mieście już byłem, czy nie byłem. Nie pamiętam, szczerze mówiąc. Że na tej postaci na pewno nie, ale nie wiem jak na innych. Na pewno byłem w Boulder City. Tam, no niestety, tam straszna nuda. Czy nuda, są inni gracze, ale jeżeli chodzi o surowce, które można tam znaleźć, to nic ciekawego. Wiem, że tam spawni się broń. Nie pamiętam dokładnie jaka. Tam przy śmigłowcu rozwalonym, wojskowym. Ale dwa razy, kiedy tam byłem, nie znalazłem jej. Czyli może ktoś ją zabrał, albo jest tak, że nie spawni się tam zawsze. Czy mamy lornetkę? Nie mamy. Szkoda, moglibyśmy trochę poobserwować to miasto z daleka tutaj, z bezpiecznej odległości stosunkowo. No tak, musimy ryzykować. Strasznie szeroka ta droga. Bylibyśmy doskonale widoczni dla potencjalnych snajperów. No trochę tutaj tych domków jest, więc mam nadzieję, że coś w nich znajdziemy. Zaczniemy może od tego najbliższego. Niebieski taki z brązowym dachem. O ile da się do niego wejść.
No, chyba się nie da. Zobaczymy z drugiej strony. Ale raczej się nie da. To jest jakiś ganek. No nie da się. O! Kolejne to światło takie. No, nie używam tego zbyt często, szczerze mówiąc, chociaż to podnoszę, ale z tego co słyszałem, to dzisiaj, we wtorek, to jest 27 listopada, ma wejść jakiś dosyć spory patch. Chyba że dostałem jakieś złe informacje, bo na razie nagrywając ten odcinek jeszcze niczego nie ściągałem, nie było żadnego uaktualnienia, ale właśnie tak mi mówiono, że mają wprowadzić kilka nowych rzeczy. Właśnie to miało być dzisiaj, z tego co słyszałem. Woda chyba nie ma miejsca. A jednak mieliśmy. Znowu woda. No wody to kurczę mamy. Jakieś mamy jeszcze energy drinki i tak dalej. Także na jedzenie poszukujemy. Myślałem, że zombie sobie tutaj siedzi na fotelu. Coś mało ich tutaj, tych zombiaków. No, może się śpią w sumie to wcześnie. Albo ktoś tu był i je wytłukł. Mam nadzieję, że nie. Też z drugiej strony tam były te butelki z wodą, także albo ktoś nie zdążył jeszcze ich zebrać. Albo nie ma zombie. Ot tak. O, widzę lornetkę. Butelkę wody. Litrowa czy nie? Okej. Nie ma miejsca, ale lornetka by nam się przydała. Co my tu wyrzucimy? Chciałem zanieść ten młotek. Może sok wyrzucimy, albo wypijemy go i tyle.
Okej, będziemy mogli obserwować teraz z daleka. A tu co? A to jest znowu ten antybiotyk, czy tam to lekarstwo, gdy jesteśmy zatruci. To, no, na to już nie ma miejsca, na to. Mam ten, nie jestem w ogóle spragniony, także... Gdzie my to? Aha, byliśmy już tam. Dobra. Zobaczymy tutaj obok. I potem do tego. Z tym przechylonym szyldem w budynku. To jest jakiś market chyba. Tutaj już więcej zombiaków. Grill jakiś rozwalony. W samochodzie coś jest? Czy nie ma? Nic nie ma. Gdzie ten zombie co tu był? No nie ma nigdzie żadnej spluwy. Zobaczymy tutaj. On mi wygląda właśnie. Oj, o. Machnąłem się młotkiem. Tak, to jest jakiś market. To jest jakieś chipsy liczę. Dosyć śmiało sobie tutaj biegam. Coś, te zombie znowu zniknęły. O, ktoś tu leży. Bandaże.
Znowu bandaże. Kurczę, jest bieda w tym sklepie. Same bandaże. Gdzie teraz? Może tam, o. Którędy przeszliśmy? Tam przy tym radiowozie byliśmy. Idziemy w tamtą stronę. Do tego wojskowego samochodu, tego jeepa. Albo za sklepem jeszcze zobaczymy, czy coś jest. Pogrzebiemy trochę w śmietnikach. Może akurat będzie warto. No już się bałem, że nie wyskoczę z tego. Nie wiem, czy w tym busie sprawdzałem? Znowu magazynek. 9mm, ale żeby już broń była, to niekoniecznie. Dobra, idziemy tam do tego jeepa. O, i tutaj kolejny jakiś budynek większy. Liczę coś, że coś tam będzie. Właśnie bardzo by się przydała jakaś broń. No, ta pani akurat mnie nie widzi. No mogłaby, bo nie chcę potem więcej zombie na siebie ściągnąć. Nie, walka jednak z pochylenia nie jest najlepsza. O, twarda zawodniczka. Jednak bicie w głowę jest najlepsze.
Zobaczymy co tutaj. Oj. Ci to jeszcze w pracy chyba są. O kurczę. Nie spodziewałem się ich w środku, szczerze mówiąc. Dobra, antybiotyki ściągnąłem. Też mogę painkillersy, z drugi raz ten błąd zrobiłem. O, tam jest ten zombiak. Kapelusz kolejny. No ktoś do mnie idzie. Ten Bonnie? Tak. A ta co, wstała? A, jakaś znajoma. Aby druga zmiana przyszła. Mówię, co to jest za budynek? Znowu to światło C. Oj. Taki odgłos, jakby mnie gonił, ale coś. Oj. Chciałem się jej pokazać, żeby do mnie przyszła sama. No idzie. No jestem zawiedziony kolejną miejscowością, w której niczego nie znajduję ciekawego. Painkillersy. Energy drink. No nic, będę musiał cały czas ten głód, który będzie mi zabierał życie, jakoś redukować tym, że będę wcinał jakieś bandaże, antybiotyki i tak dalej. Painkillers.
Musimy iść teraz tutaj w lewo. Tamta chatka naprzeciwko. Nie wiem, czy się da wejść, zobaczymy. A to jakiś fajny samochód. Może i fajne rzeczy będą w środku. Do tu co ostatnio mam pecha. Wszystkie, do których się zbliżam, to takie, do których nie można wejść. Tą zieloną chatkę chciałem zwiedzić. O ile się da. No cześć. No nie da się jej zwiedzić, kurczę. No i ktoś mnie chyba ściga. Dobra, ostatnio tam chyba jeszcze nie byłem. Nie byłem.
No, byłem czy nie byłem? No, chyba byłem. Jeszcze tutaj zwiedzimy to. Jak to wygląda? Poczta. Kolejna poczta, którą rabuję w tej grze. One są wszędzie, wszystkie mają taki sam układ. Więc tutaj zawsze były itemy. Tak tutaj. A tutaj z kolei, a woda. I nic więcej. No nic. Chyba wszystko zwiedziłem tutaj w tej miejscowości. Jeszcze dla pewności. Nie no, wszystko. Tu byłem, jeszcze zobaczę. A to co się śmiałem, że zombie byli w pracy. No dobra. Będziemy kończyć ten odcinek. Dobra, byliśmy w jakimś strategicznym miejscu. Może... A tamta chatka jeszcze... O, to tamtą chatkę jeszcze zobaczę i... O kurczę. O kurczę. No nie wiem, czy tego O kurczę. Przyznając życie na kogoś, no, plecami wpadłem na kogoś. Jedna mniej. Dwóch mniej. Trzech. Czterech mniej. Uff. No było nerwowo. Uff. No nic, ale to może znak, że mam jednak do tego domku wejść, albo znak też, że mam tam nie wchodzić. No, ale jednak zobaczę tam jeszcze. Skoro już to przeżyłem, to... Chyba, że tu byłem, ale nie, nie. No jest, będzie tak, że nie da się tu wejść. A da się, da się. Może akurat.
Makaron. Szybko to wyrzucić. No, na razie opłuczę latarkę. Can of pasta. Nie poczułem tego, szczerze mówiąc. O, to soda od razu wypiję. Energy drink. No, nic więcej nie ma. Troszeczkę mi tylko to tego głodu poziom obniżyło. Też podwyższyło poziom najedzenia. Zwał jak zwał. Dobra, na dachu pewnie nic nie ma. Czy zobaczymy w samochodzie? Bo tu patrzyłem, ale... Dobra, no to będę kończył to nagranie. Może tutaj gdzieś w narożniku. Nagrałem w dzień, może trochę więcej widać. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam na kolejne odcinki. Jeżeli nie chcecie ich przegapić, to zapraszam do subskrypcji. Możecie to ocencie film, jeżeli wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Także dziękuję i pozdrawiam wszystkich serdecznie.